Witajcie moi mili, dzisiaj zrobimy sobie leczo, takie fajne leczo z paróweczką, bo akurat paróweczkę w lodówce miałem, więc co będziemy potrzebować? Tutaj mamy dwa rodzaje kolorowej papryki, żółtą i pomarańczową. Dalej nasza paróweczka pokrojona już w plastereczki. Do tego jedna cebula, 2-3 ząbki czosnku. Dalej mamy kawałek pora, dwa rodzaje cukinii, takie. I tutaj mamy piękne, pachnące, świeżutkie pomidory lokalne, z których zrobimy sobie sosik, żadne tam przeciery, żadne tam koncentraty, po prostu ze świeżych pomidorów sosik. Do tego zioła, czyli oregano, świeży tymianek, troszeczkę oleju do smażenia, olej słonecznikowy i niezmiennie tutaj mamy sól morską i kolorowy ziarnisty pieprz, żeby było jeszcze tak bardziej aromatycznie, tak fajnie. No więc co, zaczniemy od pokrojenia sobie cukinii, bo resztę warzyw mam pokrojone i będziemy to smażyć. Cukinia pokrojona w kosteczkę, ja już sobie tutaj w międzyczasie zacząłem rozgrzewać olej. I kolejnym krokiem cebulę. Cebulę pokroimy w piórka. Następnie pora. Posiekany por razem z cebulą trafi na patelnię. Cebulkę sobie razem z porem teraz tylko zeszklimy, a ten czas, kiedy ona się tam podsmaża, wykorzystajmy na pokrojenie czosnku. Czosnek rozgniatamy i delikatnie siekamy. Cebulka zeszklona, więc trafi do niej nasza paróweczka. Ja tutaj mam pokrojone dwie parówki z indyka. Podsmażymy około 5 minut i następnie dodamy nasze dwie kolorowe papryczki. Nasza kolorowa papryka, gałązki tymianku. Tak w całości później będzie je łatwiej wyciągnąć sobie. I nasz czosneczek.
Papryczka troszeczkę nam się podsmażyła, minęło kilka minutek i dodajemy nasze dwa rodzaje cukinii. Do tego troszeczkę przypraw, czyli oregano, sól i bardzo aromatyczny, kolorowy, ziołowy pieprz. I teraz kolejne 5 minutek i dodamy nasze świeżuteńkie, pachnące pomidory. I teraz nasz ostatni składnik, czyli nasze pomidorki. Dodamy pomidory i będziemy jeszcze to podsmażali około 10-15 minut do miękkości naszych warzywek. Ale piękne, kolorowe. Więc widzimy się za jakieś 15 minut. Nasze leczo już gotowe. Będziemy nakładać i zobaczymy, co nam z tego wyszło. Tutaj sobie dokroiłem troszeczkę natki pietruszki, żeby było jeszcze ładniej i kolorowo. No to testujemy. Troszeczkę pieprzu, żeby ładnie wyglądało. I tak oto prezentuje się nasze jednogarnkowe danie. Bardzo szybkie, bardzo proste, ale jakie smaczne. No to zobaczmy. Cukinia idealna. Fajna, taka delikatnie chrupiąca, nie taka rozgotowana. Sos pomidorowy ze świeżutkich pomidorów. No bardzo fajny. I tutaj natka na górze.
Bardzo szybkie, tak jak mówiłem, bardzo proste danie. Przygotowanie od początku do końca było to około pół godzinki, może 40 minut. No i co? Życzę Wam smacznego. Jeżeli Wam się podobało, to kliknijcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy Wam się podobało, czy Wam się nie podobało. A kto jeszcze nie subskrybuje, to tam na dole też jest ten taki przycisk. Naciśnij go. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Smacznego!